Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu! Witajcie w kolejnym vlogu! Rewelacja! No to dzisiaj krzyczę!
Bo ja mam wczorajszy outfit.
<laughs> Ty masz, ty we wczorajszym outficie dzisiaj jesteś?
Mało tego, ta sama koszulka nawet.
No, to zostaje w tym. <laughs> Czekaj, bo się zachwycam lustrem.
Tata nie pozwoli.
Zobaczcie, jakie błyszczące. Witam się z Wami. Właśnie wyszłam z domu, kubek wody mam. Dobra, wsiadam do auta i jadę. A ja jakoś tak mam dobry humor. Nie wiem, na mnie ten Blue Monday nie działa. Jeszcze tym bardziej, jak mam takie ładne paznokcie zrobione.
Jaki outfit pokazujesz?
Nie! <laughs> No ja mam piękny outfit.
A ja co, brzydki?
No piękny masz outfit. Dzisiaj jesteśmy w bluzach. Jak ja lubię po Ikei chodzić. I tak czuję, że sobie muszę kwiatka kupić chyba jakiegoś. Lili, do vloga! No powiedz coś do widzów! O Jezu, spadnie mi! <laughs> Lili! Pokaż, jaka piękna jesteś, jakie masz piękne oczęta. Mua, buziaki, nie? Mua, takie buziaki. Witajcie w nowym vlogu. Co tak się śmieję. Te włosy mi tak sterczą na tym filmie. Mogę ciebie pokazać?
No.
Mogłam spytać, a różowego nie macie? Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Wtedy czuję się taka zrelaksowana. No nie powiem tego.
Zbieram na operację. Numer <laughs> konta.
Tak, kiedyś sobie ten nos zreperuję. Będzie taki ładny. <laughs> Takie jedno malutkie, malutkie mam, malutkie. Ile, ile was, ilu, ile? Ile was tutaj ze mną jest? Ilu subskrybentów? Ile osób ogląda moje filmy? Jest to coś niesamowitego. Dodam takim drugim maciutkim. Ja chętnie, chętnie powymieniam z Wami zdania, opinie, także komentujcie. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Tak?
No, zmieniam.
Nie mogę tak, tak może, jak kaczka.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zobaczcie. Warsztat! Wow! <laughs> Zobaczcie, co tu jest. Ojej, ja wiem, co to jest. <laughs> O mój Boże. Tak się prezentuje sukieneczka. Ja sobie poczytam, co myślicie. Wtedy zdecyduję, jak mi doradzicie. Tu. Tak ma być u mnie widać. Chyba bardziej z góry, żebym miała, bo tak mi się podwójna szyja robi. Nie wiem, jak te włosy wyglądają. Zgłodniałam. Pizzę, tak, po pizzę idziemy, Maksiu. <laughs> Opublikowałam wam relację, jak Wojtek kupił sobie jęzory. Jęzory, języki. No, chuda. Za chuda dla mnie. A możesz mi otworzyć tą kawkę? Miałeś otworzyć.
No musiałem spróbować, jeszcze byś się zatruła. No i co teraz? Będziesz tak nas nagrywać?
Mhm.
Mhm.
Aj. O Jezu, to się nagrywa. Aj. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tak ten kolor się do mnie uśmiecha, ja kocham taki pudrowy róż, ale na płaskim, na płaskiej podeszwie w miarę. Jest taka haftka i tu jest kółeczko i się po prostu tak, wiecie, trafia na kółeczko. Mówię zawsze jakoś tak w głowie ym, staram się poukładać. I założyłam kurteczkę. Nie możecie patrzeć na te zatrzaski. Piszcie, piszcie, piszcie. No nie mogę. Dobra. Uff, już mi gorąco się zrobiło. Jeżeli macie dosyć nerwów na zapinanie haftek, ale jest, o Jezu, ja chyba jestem po prostu w tym kolorze zakochana. Nie ma tutaj co dużo mówić o takiej bluzie. O! Sorki, nie wyciągnęłam papieru. <laughs> Subskrybowania moim, mojego... <laughs> Nie powiem. Tutaj jestem przerażona. Dobra, ja już dłużej wytrzymać nie mogę. Sięgamy po kolejną rzecz. Kojarzę, że jest to bluzka jakaś. Tak? <laughs> Maksiu mnie woła. Mama, mama, tak! Cycki mi urosły, czy co? <laughs> Przymierzyłam torebkę. Zrobić. Taka cool będę z tą torebką. Nosicie na lewym czy na prawym? Zobaczcie. Powiem wam, że bardzo seksownie, fajnie wygląda. Piękny dekolt. <laughs> Czekajcie. Pochowam, co trzeba. No nie wiem. Może jednak będzie fajna na mnie. Jakbym ja ramiona tak jakoś miała uniesione do góry. Biorę ręce do góry, a bluzka idzie ze mną. Nie, nie, nie. Ja ją pokochałam. No ja jestem zachwycona tą sukienką. Oj, zaelektryzowała się. Nigdy w swoim życiu nie miałam takiej sukienki. Mm, taka fruwająca.
<laughs> Uuu, uuu, takie kwaśne. Zimne. Zimne. Co tata zrobi? Nie to.
Sama nagram miniaturkę.
Dobre. To cukier jest. Biała śmierć. To brązowy cukier. Dobre. Mama ma ziemia do maksa. Pyszne czy nie pyszne?
Do miniaturki może.
<laughs> No, dobra, dawaj. O Jezu, jak ja wyglądam.
Patrzcie w kamerę. W kamerę patrz.
Tak śpiewał to.
Takie.
Nie, nie, nie pamiętam.
Co to Jezu, przypomnijcie!
And I probably gonna get one as well.
Aj.
Równie dobrze mogłabym teraz ją powiesić na wieszak, a jutro założyć ją ponownie. <laughs> Będę czekała. I to było już wszystko w dzisiejszym odcinku, odkąd nagrywam na YouTube. A może... I to było już... Co? Nie. Tam na łóżku leżała jakaś piżama. Z rana. Cześć, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Ona jest ładna czy nieładna? Włosy wyprostowałam sobie. Jak Wam zaraz powiem, gdzie idziemy. Będę kierować, będę testować nowe auto. Żeby mi nic tam, yy, jak to się mówi? O, myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Bardzo miły pan.
Wow, you can open it as well.
O, i jak fajnie? Podoba ci się?
It's better than the Leaf.
No i jak się podobało?
O, wiecie co, no zakochałam się w tym samochodzie. Tego C trzy. C trzy? O, zielone, chodźcie szybko. Ładnie?
No, śmiesznie.
Śmiesznie, ale tak zostawisz?
Tak.
Ja w ogóle cała jestem z H i M-u, spodnie z H i M-u, bluza z H i M-u, kurtka z H i M-u, torebka z H i M-u. Wszyscy widzowie mnie tylko z H i M-em będą kojarzyć. Idziemy teraz na...
Biegłaś, czy co taka zasapana jesteś, kochanie?
Nie, na spacer mnie wziął. Wow! A co ja teraz zrobiłam? <laughs> Nie wiem, co o nich myśleć. No pokaż nam, co ty tu robisz.
Mam się chwalić, co jem?
O, no. <laughs> A, to się tak otwiera. Mm. <laughs>
osiem minut.
A nie język, no co ty, tutaj. Synek mamusi, bardzo kocham moją mamusię. Witajcie w kolejnym vlogu. Ikea, jedziemy! Woo! Mama, mama, mama już jest gotowa. Także... No więc dzisiaj właśnie taki jest. <laughs> Mówisz, masz. I gotowa. Jestem po prostu tak pozytywnie dzisiaj nastawiona. Ja nie wiem, co to za dzień dzisiaj. Taka radość we mnie jest. Ale teraz jak patrzę, czy to nie za blado tak wygląda. Ale bym sobie siedziała przy takim i się piękniła. <laughs> Takie malinki i truskawki to bym sobie zjadła. Jakie to piękne. Mania, nagrasz mnie jeszcze tu? I kawusia przyszła. <laughs> Czy wy wiecie, jak mi się spać zachciało? Jezu, wiecie, jakie to są emocje dla mnie? <laughs> Szczęśliwym zwycięzcą, szczęśliwą zwyciężczynią jest... Tak dobrze będzie widać Zarę? Nie jest na zameczek. Nie jest na zameczek.
Oj, to nie.
No to nie, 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 jak bez zameczka to nie. <laughs>
Ja myślałem, że czerwona.
Ja nie umiem w Zarze robić zakupów. No ale chyba Wojtek ma rację. Założyłam, założyłam. I jak?
A co miałaś nie założyć?
Fashion maraton! Prowadziła maratony może z różowym kubkiem kawy w ręku. <laughs> Tak, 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 tak. Wiecie co? A Wojtek, zobacz. Uwaga, uwaga. Tarau! Widzisz?
No.
No nic, i nie cieszysz się.
A z czego?
Ty jakiś bez emocji dzisiaj jesteś. Mogę tak się wam pokazać. No ładna chyba jest, co myślisz? <laughs> Dobra. Uff. Powiem wam, tam trafić w te wszystkie otwory na dłonie. Czy wy widzicie to? <laughs> Zara chce mnie skaleczyć. Ale wiecie co, tego się nie da wyjąć. To jest zamach na mnie. <laughs> Ale zobaczcie, co to jest. Ty to też widzisz, kochanie?
Jesteś nierówna.
Jestem nierówna. Założyłam cekinową sukienkę. I wiecie co? Jest normalnie tak elegancka. Co myślisz? Kochanie?
Ja tam ci brzuszek widzę.
Jaki brzuszek? Zobacz.
<laughs> Oddychaj, oddychaj, kochanie.
Zobacz, nic, nic tu nie ma, no. <laughs> Omińcie komentarze o moim brzuszku. <laughs> Zaczął mnie dokładnie oglądać i powiedział: przychodzę do Was na chwileczkę porozmawiać. Uśmiecham się prawie każdego dnia. Pokażę piękną sukienkę. No jestem nią po prostu zachwycona. No i wiecie co, to jest takie fajne. Przyszłam sobie do Was chwilkę pogadać i mi się humor poprawił. No więc
I to się czyni? No proszę, proszę.
tak, czyni się zakupy. O!
Słyszałeś? Ciekawa jaka pigmentacja.
<laughs> Weź przestań. No. Policzku wyglądał. <laughs> Ja bym się przytulała do tej szmatki. <laughs> Wojtek taką minę zrobił. Różowe włosy.
W Anglii ludzie włosy noszą.
Także mówię do niej.
Słyszałeś? W Polsce nie noszą włosów.
W Anglii ludzie noszą włosy, różowe włosy. A ja powiedziałam włosy?
Tak powiedziałem. No.
Coca-Colę w szklanych butelkach. Bardzo eko. Jesteś eko?
Odsłoń trochę napis.
Cześć, cześć, cześć! Z zakupami z H i M-u. Zaczynamy. Tak wygląda dzisiejsze zamówienie. No teraz to jestem po prostu tak rozświetlona. <laughs> Jest! Po raz kolejny udało mi się zgarnąć. Lubię nieraz kitka sobie zrobić. Nie, przepraszam. Supermana. <laughs> Taki Batman będzie. Powiem Wam, że fajna jest ta bluzeczka. No, powiem Wam, że golfik jest bombowy. No i przepadłam. Myślę, że przymrużycie trochę oko na to. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! I to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym filmie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, kciuki w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!